Ohayo, z tej strony Kirito, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Devil May Cry. Dokładnie tak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku popłynęliśmy statkiem widmo, rozbiliśmy się statkiem widmo, no i musieliśmy się skierować do Koloseum. Ale jak widać, jeszcze zanim do niego wejdziemy, to przyszedł czas na misję piętnastą, koło przeznaczenia. Użyj tarczy i parę lans do zdobycia Koloseum. No to nie przedłużając, zaczynajmy. Bo ja tu może już na wstępie sobie przełączę bronię, bo jak słyszę, to już tutaj jacyś przeciwnicy się na nas kierują. No i dobra, i zobaczmy, kto to będzie. Póki co na razie nikogo nie widzę. O! O kurczę. Powiem wam tutaj tę ciekawostkę, bo udało mi się ta, yy, taką wykryć. Powiem wam, że tutaj mogą nas zaatakować w sumie kilka rodzajów potencjalnych przeciwników, bo mogą być te mniejsze fantomy, mogą to być też, też takie krety, które były w jednym z poprzednich odcinków. I chyba jeden z tych dwa, dwóch wariantów może was zaatakować, aczkolwiek te mniejsze fantomy to jest chyba lepsze z tego co wiem, bo te krety są strasznie wytrzymałe. Tutaj już może nie będę tego tłumaczył, bo tłumaczyłem w poprzednim odcinku. Ale dobra, przez to, że mam teraz emblemat tarczy, możemy przejść przez te, przez te drzwi. Aha. Już tutaj musiały nas oczywiście powitać pasynki. A wiecie co? Nie będę się z nim męczył. Tak, jak pamiętacie, ja zawsze mówiłem, najlepiej jest, jest wyeliminować rasa dobrze, a do tego Ifrit nadaje się idealnie. W sumie może poruszę jeden temat z istotnych dla tego odcinka, który może być, czyli dlaczego nie nagrywałem. Bo to jest właśnie ciekawa historia, bo tu nie chodzi wcale o to, że nie miałem czasu albo mi się nie chciało. Chęci były, tylko że powiem wam, że to jest dosyć zabawna historia, ponieważ początkowo nie mogłem tego nagrać z racji tego, że przygotowałem się do jednego materiału, który chciałem dla was nagrać jak najlepiej. Ponieważ, no, chcę wskrzesić kilka serii na tym kanale, które, no, nie zostały porzucone, aczkolwiek po prostu nie miałem na nie czasu. Chciałem trochę wskrzesić, ale jak widać, plan nie za bardzo wyszedł i przez niego przerwa za dużo... No, przerwa trwa dłużej niż chciałem tego, bo chciałem tylko po prostu ewentualnie zrobić sobie przygotowanie ewentualnie do, ten, do tej serii i zastanowić po prostu nagrywanie po tygodniu, dajmy na to. Ale jak widać, przerwa, przerwa się przedłużyła przez, no, miesiąc. A, tutaj nie mogę teraz wejść. Poczekajcie chwilę. Zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy dla tego poziomu. Yy, Luminite. Tutaj, żeby was nie skłamać, to... Tajemniczy kamień, który świeci w ciemności. Zwyczajny kamień, który występuje w świecie podziemnym. Jakoś z biegiem czasu inne właści... Jakoś z biegiem czasu chyba nabrał inne właściwości w świecie ludzi. Wybaczcie, to takie pokratne, pokraczne tłumaczenie, ale staram się najlepiej jak mogę.
Albo inne kształty. Ale dobrze, dokończając temat, bo zacząłem, ale chyba nie dokończyłem. Yy, jak mówię, chciałem skleić kilka serii, ale niestety stało się to niemożliwe w takim czasie, jaki planowałem. A później niestety wystąpiło jeszcze kilka komplikacji w moim życiu personalnym, o których może nie będę rozpowiadał, bo to jest akurat bardziej prywatna sprawa, ale tak uchylając tylko trochę rąbka tajemnicy mogę powiedzieć, że no nie działo się za kolorowo. I oczywiście mógłbym w tamtym stanie prowadzić filmiki, ale nie byłoby to tak jakby, jakbym chciał, w sensie ja bym po prostu wyraźnie brzmiał taki, nie wiem, możliwe, że załamany albo coś tego typu, bo dałoby się tak prowadzić odcinki, ale ono nie byłyby w ogóle dla was atrakcyjne do oglądania, bo no sami sobie odpowiedzcie, czy chcielibyście słucha- słuchać człowieka, który po prostu przynudza i, i po prostu brzmi, jakby mu się nie chciało żyć. No, nie chcielibyście <laughs> chyba, tak? Ale no te problemy, problemy są zażegnane, więc mogę dalej nagrywać. O, i ogólnie tutaj polecam wam się zatrzymywać, ponieważ jest to miejsce, gdzie możemy sobie nap- napełnić naszego Evil Triggera. Zaprezentuję nawet. Ja tutaj się trochę pozużywa tego. Dobra, i patrzcie, wyłączam. Idzie, napełnić się nasz pasek Devil Triggera. I może ktoś zapytać, dlaczego nam Evil Trigger może być tutaj potrzebny? A na przykład dla tych kolców. Widzicie? Na przykład taki moment tak jak to. Możemy sobie po prostu zrobić tak i już. Jesteśmy na drugiej stronie. Dobrze. Yy, tu jest coś napisane. Koloseum powierza zdobywcy lance, gdy nadejdzie czas otworzenia drzwi. Mhm. Para lans. Para lans będzie trzymana przez rycerzy, którzy bronią przejścia. Nie można zaekwipować. No czyli <clears throat> taka typowa broń jak ten trójząb w jednej z poprzednich odcinków. Ja tu może się szybko ulotnię, bo jest, żeby tutaj Dante nam się zatruł czymś i stracił za dużo życia niepotrzebnie. I powiem wam, że to też nie jest koniec, ponieważ na zdobyciu lans ten poziom się nie kończy, ponieważ jak wiecie, to nie były jedyne drzwi na tym poziomie. Były jeszcze jedne i będę chciał je ze, y, poeksplorować, żeby pokazać wam ostatnią opcjonalną broń, jaką można zdobyć. Jej nie trzeba zdobywać, bo jest to jakaś kluczowa dla fabuły. Można to zdobyć tylko dla takich własnych celów. Mo- możliwe, że to jest dobre określenie, dla własnych celów. Ale powiem wam, że przydaje się też do zdobycia jednego achievementu, więc jeżeli ktoś jest łowcą achievementu, no to dzięki temu osiągnięciu będzie miał już trochę łatwiej.
Dobra. Czas tutaj go szybko pokonać, żeby się skierować do drugich drzwi. A tego... Nie będzie sobie tego daruję, ale nie jeżeli na to pozwoli. Spróbujmy. A, łatwo. O, widać od razu ten, od razu sceneria jest bardziej ciemna. Ja sobie może postaram się szybko przemknąć. Chyba dam radę. Tak, jak najbardziej. I ktoś może zapytać, czy ta broń w ogóle, którą zdobędziemy, jest dobra. A ja tu mogę wam tylko powiedzieć, że zależy od osoby, ponieważ moim zdaniem jest dobra, ale tylko jeżeli macie masę pasku Devil Triggera. No, ja nie będę sobie oszczędzać tutaj ten Devil Triggera, bo i tak możemy go sobie łatwo naładować na tym miejscu. I powiem wam, że to jest ciekawa sprawa z tym poziomem też jeszcze jedna, ponieważ ciekawostka, nieważne do których drzwi się będziemy kierować jako pierwszych, i tak będzie w nich to samo. W sensie takim, że żebyśmy skierowali się do tych drzwi najpierw, zamiast do tych niebieskich, to tam, to tutaj by było, była para lans. Po prostu zależy, do których drzwi się skierujemy jako pierwszych. Jeżeli do tych, to tutaj zdobędziemy parę lans, a w tych niebieskich byśmy zdobyli tą broń. A że ja zagrałem tak jak zagrałem, to w tych czerwonych yy, teraz zdobędziemy tę dodatkową broń, a w tych niebieskich zdobyliśmy tą parę lans. Powiem wam, że nawet fajnie przemyślany mimo wszystko. Zobaczcie, jeżeli słuchaj za bardzo tego pada. Daję nie, nie wiem co z nim zrobić niestety. Okej. A i tak, jak pamiętacie, problem z padem już naprawione, więc nie miałem takiej sytuacji, że pad mi się rozłącza w kluczowym momencie. O, i właśnie to jest ta broń, o którą mi chodziło. Nightmare Beta. Ale żeby wam przybliżyć, to powiem, to powiem yy, jak można przetłumaczyć to z, yy, w opisie przedmiotu. Koszmar Beta. Broń uformowana na świecie podziemnym. Jej moc jest nieznana. Ale nie można oczywiście lepiej jej przetestować niż spróbować, co ta broń potrafi. A więc zaekwipujmy sobie. Kompletnie porąbały mi się przyciski teraz. Nightmare Beta. Z wyglądu jest fajna. O. Ale ta broń do naładowania potrzebuje Devil Triggera.
Widzicie? Wykorzystuje przeciwników. Jest dobra, ale potrzebuje bardzo dużo Devil Triggera do załadowania, więc jeśli ktoś nie potrafi korzystać, no to będzie dobra. Bo to jest już kwestia po prostu tego, czy da się przystosować. I oczywiście wolę inne ten, wolę inną broń, jak na przykład nasze pistolety albo ta strzelba. Aczkolwiek strzelba to tylko na zjawy, ponieważ na zjawach jest najbardziej ten efektywna. Przy Devil Triggerze już nie za bardzo. Tutaj widziałem, że opuściłem orby. Dobra. I biegniemy. Ale zanim to ja sobie jeszcze tutaj wstąpię. Tak, wiem, że może ktoś powiedzieć, że takie osoby tylko wydłużają tą misję, no ale skoro gra nam pozwala z tego korzystać, to czemu by nie ten, nie skorzystać z tego na swoją korzyść. O, pomogłbym te koce wpadł. Oczywiście nic by się nie stało, gra by się natychmiastowo nie zakończyła, to nie Tomb Raider. <laughs> Ale ogólnie w tej misji może życie jeszcze nie jest aż tak ważne, ale powiem wam, że to jest już ten taki moment gry, kiedy trzeba bardziej zwracać na to uwagę. Mhm. To oczywiście też już ten, też już tłumaczyłem, że ci wojownicy wyglądają, jakby coś trzymali. No i dotarliśmy w końcu do naszego upragnionego koloseum. Aha. Już tutaj się zamieniam w Kirito tłumacza. Słyszę, jak ktoś mówi do mnie we wnętrzu mojego umysłu. Zaoferuj ofiarę dla koloseum. To powinno połączyć ścieżkę dookoła przeznaczenia. O, i jak na wezwanie pojawia się gryf. Więc, że tak powiem, mamy złożyć ofiarę? Jest i ofiara. <laughs> yy. Halo, Dante, mógłbyś... O, zablokowało się, dobra. Już, już jest całkiem okej. Ja może tutaj będę dosyć ostrożnie grał, bo wiecie, jak Devil May Cry potrafi zaskoczyć. Nawet jeżeli walczycie z jakimś wrogiem po raz tysięczny, on potrafi wciąż was zaskoczyć. To jest oczywiście esencja Devil May Cry, ale tutaj widzę, że muszę chyba zacząć do niego strzelać z bardziej dogodnej pozycji, bo jakby unikał tego. Dobra, trafiliśmy go. Nie, to oczywiście nie jest koniec starcia. Nie myślę sobie, że to jest tak łatwo. Oczywiście uszkodziliśmy go, on teraz nie może używać skrzydła, ale wciąż może się ruszać, więc wciąż będzie atakował.
Dobra. No i Devil Trigger. W ogóle powiedzcie mi, czy też was to, to akurat ten ciekawi, bo ostatnio w sumie słuchałem sobie trochę o Devil May Cry i o bossach. Powiedzcie, czy dla was to też nie jest ciekawe, że tacy przeciwnicy ogólnie w grach, nie tylko w Devil May Cry, ale ogólnie jak na przykład ten gryf, bo on jest dobrym przykładem. To wiecie, takie stworzenia jak na przykład ten gryf, które potrafią latać, są bardziej, w Devil May Cry są bardziej groźniejsze na ziemi niż w powietrzu. Dobra, pokonany. O, no już nie polata, nie polata sobie. Twoja moc to definitywnie moc Spardy. Nie, nawet więcej. Ale nie mogę pozwolić ci żyć dla służby mojego mistrza Mundusa. Nie, nie możesz walczyć z taką raną. Yy, potęga jest siłą Mundusa. Mistrzu, proszę przyznaj mi jeden ostatni przypływ mocy. Mocy do wykończenia go. Mistrzu, Mundusie. Gryfie, zawiodłeś mnie. Nie jesteś więcej przydatny. Te trzy oczy.
You beat him.
Pokonałeś go. Może to było za łatwe dla ciebie,
Maybe it was too easy for you.
Mundus.
Mundus.
His heinous ways make me sick, killing his own like they were nothing.
Jego ohydne sposoby brzydzą mnie. Zabijając swoich, jakby byli niczym. On jest tym, który zabrał życie mojej matce, mojemu bratu.
He's the one who took the life of my mother, my brother, sure.
Jestem tego pewien.
My mother used to always tell me that my father was a man
Moja matka zawsze mi mówiła, że mój ojciec jest mężczyzną, który walczył za słabych.
He had courage and a righteous heart.
Miał odważne i sprawiedliwe serce.
In the name of my father, I will kill him.
Jej mojego ojca zabiję Mundusa.
No jak widzicie, już nawet sama gra tak jakby, wiecie, nam coś takiego sygnalizuje, że zbliżamy się coraz bliżej do celu. Oczywiście, znowu tekst. Yy, tutaj jest coś napisane. Król Avalonu powinien obliczyć koło przeznaczenia i wziąć historię do początku Ziemi. Koło przeznaczenia. Okrągły talerz przypominający krąg powtarzającego przeznaczenia. I to jest koniec naszej, naszej misji. Trwa szesnaście minut, czyli dosyć długo jak na misję w Devil May Cry. Ale nie ma co narzekać. Bo mimo wszystko, no, nie wiem jak dla was, ale dla mnie była nawet ciekawa. Ja tylko ciekaw, ile spędzają na tym osoby, które tą grę speedrunują i ile muszą to speedrunować, żeby zdobyć ten. Żeby zdobyć, wiecie, rangę S na tym. Aha, misja szesnasta. Koszmar ciemności. Rozwikłaj zagadkę kija Hermesa. No to spróbujmy to zrobić. A tutaj odłamek. Ja zaraz sprawdzę, ile mamy tych odłamków już. jeden na cztery? Hmm. Czekajcie. Albo, albo ja czegoś nie zauważyłem w poprzednim poziomie, albo nam się powiększył pasek zdrowia. Możliwe, że tego po prostu nie zauważyłem. Okej. Tutaj może nie bawmy się z nimi, tylko spróbujmy już dobiec do, że tak powiem, celu naszej misji. Udało się. Znaczy w ogóle, jeżeli tak milczę, ale po prostu zastanawiam się aktualnie nad jedną rzeczą. O, dobra. Tutaj musimy się kierować. O, znowu jest coś napisane. Koło przeznaczenia powinno cię doprowadzić do ziemi początku. Oczywiście, że powinniśmy użyć koła przeznaczenia. I zaczyna się jedna rzecz w tej grze, której, która nie podoba się części fanów. I coś, o czym wspominałem na początku serii. Backtracking, czyli wracanie do uprzednio, wiecie, do uprzednio odwiedzanych lokacji.
To jest trochę właśnie pokazanie też, że Devil May Cry początkowo właśnie miało być ten, miało być jedną z części Resident Evil. To jest no niejako sama praca kamery to tutaj trochę na to wskazuje, ale o tym już się wyrażałem kilka razy, więc pozwolę sobie pominąć już ten temat. O, kolejny odłomek. Okej. No i proszę, oto jest kolejny rodzaj wroga, jaki będzie nas spotykał. I tak będzie nietoperz, który potrafi się przeobrażać w nas, jeżeli miałbym to zrobić na luźne tłumaczenie. No, może się zmienisz w końcu. A, <laughs> no to się, no to ta przemiana dużo mu dała. <laughs> Trzeba przyznać. No dobrze, lećmy dalej. O, proszę. No i tutaj możemy się po raz pierwszy zmieni- zmienić chyba z klonem Dante. I powiem wam, że jak może się wam to wydawać dosyć proste, no wiecie, tutaj daję radę sobie z nimi i tak dalej, to powiem wam, że jeżeli dacie za dużo czasu tym takim klonom, no to ta misja nie będzie w ogóle prosta. Bo one, tak jak no wiecie, bądź też nie mogą się rozdzielać, więc... Tak, mogą się po prostu klonować, że nie będziecie walczyć z jednym, tylko jak na przykład nie zabijecie ich dosyć szybko, to możecie się już mierzyć na przykład, dajmy na to, nie wiem, z pięcioma albo trzema zamiast jednego. Tak, bo do takich gier, do, do takich sytuacji może dochodzić w tych grach, więc wiecie. Trzeba być, to, to, to do czego dążę w tej powiedzi, to to, że po prostu trzeba być cały czas uważnym. Mogę też możecie powiedzieć, czy wszystkie ustawienia są dobrze zrobione, czy ten coś podgłośnić, coś ściszyć, bo mam wrażenie tak jakby trochę gra była za cicho, ale to jeszcze sprawdzę na nagraniu, jak to brzmi. Mogę tutaj widzicie? Trochę się zmieniło, bo wtedy już nie ma tych drzwi na bok. No i wracamy na arenę z Fantomem. Oczywiście gra nam sugeruje, żebyśmy sprawdzili to.
Mhm. Tu. Zobaczcie. Tutaj czuć silny przepływ zła pochodzący z kałuży wody. Słyszę, że głos mówiący w mojej głowie coś mówi. Ten, który puka w bramę świata podziemnego, powinien zyskać moc z niebieskiego kamienia. No i jak na zawołanie pojawia się kolejny, <laughs> kolejny boss, który nam będzie towarzyszyć przez kilka lokacji. I razem jest to Nightmare. Ale nie ten z Soul Calibura, tylko, że tak powiem, takowy z Devil May Cry. O właśnie. I to jest jedna z jego umiejętności. Można przenosić do świata, gdzie walczymy po prostu z czaszkami, tak jakby. No. Która jest, naj... Która z czaszek zechce na mnie ten polecieć? Ty? Okej. No. O, który? Następny? Ty? Dobra. Ty też? Okej. <laughs> O kurczę, to już się, się trochę namnożyło teraz. O i walczymy tak jakby z... No po prostu fantomem. No jak widzicie, jest trochę słabszy od tego normalnego naszego fantoma. Ale powiem wam, że trochę nie rozumiem tego, czemu Mundus w ogóle zabija te swoje sługi. W sensie... No patrzcie. Jaki jest sens zabijania swoich, wiecie, sług? W tym sensie, że no mogą przyjść do ciebie, dzisiaj walczyć do śmierci, to i tak by osłabiło trochę Dante. Więc dlaczego po prostu nie da im tej mocy? W sensie, wygląda jakby i tak miał ją nieograniczoną. Więc co mu szkodzi jakby jeszcze ten, jeszcze po prostu trochę wymęczyć Dante. I co mu daje ich zabijanie? W sensie, to tylko ewentualnie ewidentnie wtedy Dante pomagasz, jak zabijasz swoich sług. Zabijasz swoich sługi, znaczy się. Dobra. Ja sobie pozwolę może już... O, w ten sposób. Tak, i dopiero teraz możemy w ogóle Fantoma zacząć obijać. Bo dopiero jak zapalimy światło w tym pokoju, że tak się wyrażę, no to on dopiero odsłania swój, swój rdzeń i możemy go w ogóle dotknąć, zaatakować, czy cokolwiek właśnie innego. A ja miałem cały czas ten, ja miałem cały czas, cały czas shotgun. Nie zauważyłem tego.
Dobra. O, zamyka się. Czyli już ten. A nie, odsłonił jeszcze. Dobra. I... Dobra, mamy go. Za pierwszym zamachem się udało. Aczkolwiek powiem wam, że na wyższych poziomach trudności, no to wielu ludzi potrafi po prostu przeklinać Fantoma, że to jest jeden z najgorszych przeciw-, Boże, Fantoma, Nightmare'a. Że to jest jeden z najgorszych przeciwników, z jakim się kiedykolwiek mierzyli. I tutaj nie wyolbrzymiam. Naprawdę tak jest. Masa ludzi po prostu skarży się, jak na wyższych poziomach Phantom jest po prostu aż za mocny momentami. W ogóle jak macie jakieś interesujące tematy, które chcecie, żebym poruszył na temat Devil May Cry w odcinkach, to dajcie znać, bo jak już wiele razy mówiłem i powtórzę to jeszcze raz, chciałbym, żebyście to wyczerpali fan oglądając tę serię. Bo wiecie, w grę ja mogę sobie zagrać nawet bez nagrywania, ale jak już nagrywam ten let's play, to chcę, żebyście wy z niego czerpali największy fan. Że ja już czerpię fan, to jest sprawa drugorzędna. Znaczy wiecie, no czerpię oczywiście, bo lubię w to grać, ale wiecie o co chodzi. Nie tylko ja mam czerpać z niej fan, ale też wy oglądając to. No dobra. Oczywiście uży, użyjmy kija Hermesa, berła Hermesa, czy jak zwał, tak zwał. Ale też pamiętam to chyba tutaj. A nie. A jednak. Tak, bo coś mi się właśnie kojarzyło, że tutaj jest ten, jest kawałek właśnie orba. I chciałem to sprawdzić. Gwiazdka nieśmiertelności. I dobra. No i możemy kończyć tę misję. Misja zakończona. dziesięć minut. Liczba orbów tysiąc trzysta siedemdziesiąt. Ranga B. Czyli ogólnie poszło ok. <laughs> No ale dobrze. Myślę, że to by było na dzisiaj tyle, ponieważ no, dobijamy już do trzydziestu minut. A powiem wam, że i tak się zbliżamy do końca gry, więc myślę, że jeszcze jeden, dwa odcinki będziemy się żegnać z Devil May Cry i przejdziemy do następnej serii. To będzie raczej prowadzona zmiana z Tomb Raiderem. Chyba że wiecie, chyba że po prostu między odcinkami coś się zmieni i Lara Croft, że tak powiem, Wybije się trochę. Chociaż wiecie, Tomb Raider też nie jest nie wiadomo jaką, jak tak dużą grą, żeby ten... Żeby nią nie wiadomo ile przechodzić, więc żeby nagrał kilka odcinków z Lara Croft, to wcale nie będzie tak ten... To wcale nie, yy, nie, musi, nie musi się skończyć tak, że Devil May Cry skończymy jako pierwsza na przykład Lara Croft. Ale dobrze. Ja się przedłużam. Serdeczne arigato za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że no przez tą przerwę nie utraciłem nic, a mam nadzieję, że chociaż dam radę się poprawić. Ale dobrze, ja już nie przedłużam. Dziękuję za obejrzenie tego filmika, arigato. Jeżeli wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco, a ja już nie przedłużam. Żegnajcie się z wami Kirito, no i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć!